Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Kacper, a to jest znowu seria. To już chyba będzie ostatnia seria, bo nie nadrobię z nagrywaniem tego wszystkiego. Jest to seria z gry Terrorist Takedown 2. Mogę powiedzieć, że to jest na ślepo. W połowie tak kiedyś grałem, a już nie pamiętam za bardzo. Ustawiałem sobie opcje i tutaj jeszcze może broń, jaką chcę. Że będzie karabin szturmowy. No i tak. Bierzemy, zaczynamy. Jeden gracz. Nowa gra. Poziom trudności wezmę niski. Dlaczego niski? Bo ta gra jest naprawdę trudna. Mało amunicji. No i zresztą zobaczycie. Dobrze, strzał, przycelowanie, obracanie widoku. Szybszy odczyt, szybki zapis F5. No, trochę z tego przeczytałem. Oglądajcie film.
اعطيني فردك، بعطيك هيدا مشان الفرد.
Dźwięki są troszeczkę wyciszone.
لشو موته؟ السلمات منزل لك يا مجنون.
Topór, tu Kosa. Raportuj, odbiór.
Kosa, tu Topór. Jesteśmy na pozycji. Masz jakieś info o Salimie? Odbiór.
Ukrył się w magazynie koło bazaru Shamsudin. Ma informacje o porwaniach. Ruszać!
Z kim właściwie mamy do czynienia? To wróg czy przyjaciel? Odbiór.
Taki sam przyjaciel jak wszyscy wokoło.
No, zajebiście. Ej, wy dwaj. Chyba nic nam tu nie grozi. Rozdzielając się, zwiększymy obszar poszukiwań. Zbiórka na bazarze.
Jeszcze jedno, kapitanie. Bera to przyjazne miasto. Tylko uważajcie na latające kamienie. Ale nie dotykajcie cywilów, bo dziennikarze zeżrą was żywcem. Bez odbioru.
Będę pamiętał. Bez odbioru.
No i dobra, na początek mogę przeprosić tylko za grafikę, ale pomyślałem, że nagram sobie. Trochę ta myszka mi lata strasznie, ale może sobie ogarnę. Tym daje się w mordę.
Jeśli będą tak przyjaźni jak poprzednio.
Pamiętam, że tu jeden wychodził.
Kapitanie, słyszeliśmy strzały. Wszystko okej?
Ta, jestem cały. Wokół sami przyjaciele.
Dobrze, jest ammo, druga broń. To jest nóż, pistolet. O, mam nawet dużo amunicji. No kurde, co on tak... Co on tak macha? Ustać nie może. Dobra. Kucnę tu dzisiaj którymś. Tu ten siedzi, dobra.
Kapitanie, napierdalają do mnie! U mnie nadal cisza. O kurwa!
ساعدون.
Nie bluźnij, synu. Bo tego lagów nie było na tym nagraniu. Będę się cieszył. Niezmiernie. Muszę sobie tę grę ogarnąć. Wiecie, samo granie. Sterowanie i tym podobne. To kurde, trudno trochę jest. Dobra. Tak już czasem też prędko.
كلنا قدامي.
Którym się tu kłóca? Shiftem może? Dobra, zrobię szybki zapis. Alt, nie. Control? Kontrolem daję po ryju. Aha, tu się mówi. Trollololo. Jep. Dobra. Aha. Nie dziękuję. Lećmy sobie tędy. Ale lageny, albo ja tak macham tą bronią. Jaki kamper.
Podnoszę granat. Boże, ziom, sorry. No i mamy checkpoint.
وحشين!
O fuck.
فهمنا.
Dobrze, rzucę ten granat. I co mnie tak jakby mnie wypchnęło do przodu?
المجنونين عم بيقوصوا علينا.
Kurwa, kłopoty!
Zapisywanie w punkcie kontrolnym, dobra. W tym magazynie pamiętam, że najwięcej razy ginęłem. Teraz też chciałbym... O. Gdzieś to wyrzucił palancie. Dawaj mi broń. Gdzie broń? Gdzie broń? Jesteś cały? Jestem cały. Fuck. Może wezmę...
Kurwa, kłopoty!
No dobra. N, K, J, H. Aha, H tak jakby na ręce się zmieniam. To jakiś plaskacz. A kurde, granaty rzucam, co ja robię?
Kurwa, kłopoty!
Q, wysunięcie. W do przodu, R przeładowanie. Tu się mówi. Y nic, U, I, O. No widzę, że nie kucniemy w tej grze. Dobra. Oj Boziu.
Tu jest dużo przeciwników.
Sound off! Yes, sir! Get down!
O! C!
Ah, so there you are.
O, chyba mnie znalazł.
Gonna get this bastard! I need cover!
Dobra. Niech się życie naładuje. Skąd on strzelał? Nie, nie polegałbym na obronie przez to auto. Laga miał. Mało amunicji. Świetnie. To chyba wszyscy. Dobra, wiem, że nie, ale na dole wszyscy. Pistolecik. No, właśnie. Czemu nie robisz tych szybkich zapisów? Jak ci idzie? Wspaniale. Czemu se nogi nie połamał czy coś? Żebym cię mógł dobić? Ej no, what the fuck? Jaki Spider-Man? Dobra, zrobię tu quick save. No dawaj teraz. O kurde. W końcu. Masz coś dla mnie? Masz. 17. Spoko. Nie chce mi się tamtych zbierać.
In pursuit!
No gin. Fiuch. Jakiś ammo leży. Ej, czemu nie bierzesz tego? No dobra. Już niedługo kończę. Myślę, że dojdziemy do jakiegoś kolejnego tego.
Leave me, you bastards, leave me!
To nasz człowiek, porywają go!
Kapitanie, jesteśmy na bazarze. Potrzebujecie pomocy?
Do jakiegoś checkpointa.
Odbiór?
Warować tam! Odetniecie im drogę, jeśli pójdą na was.
No, co on mi tak biegnie do przodu? Tak to on jakoś zwalnia, dobra. Obczaiłem. Aha, spoko. Dobra, już tak nie macha. No czemu nie dedasz? Jakiś ammo leży. C. F5. Ała, moje plecy. Dobra, to można otworzyć. Punkt kontrolny. Iść dalej? Czy nie? Boże, zabiją mnie. A ja kucam dalej. Aha, spoko. Ej, no what the fuck? Co ja robię? Shift. Jest tam parkura.
Better go check that man.
Jep, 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 jep. No dobra. Może sobie zmienię broń. I co tu dalej? Co oni robią? <laughs> Nie wypada. Nie chciał z buta zdjąć. O.